Co tu Marcinkowi przyszło wczoraj? Monster Power. Black Monster, nowy. Powiem tak, tak trzymie, że nie potrafię tego rozszerzyć. Będzie dzisiaj fajnie, zobaczymy. Dobre, dzisiaj same dobre wiadomości. Jedna to taka, że że jest zdrowy w końcu, bo wczoraj że umierał, harlał jak jebnięty, ale w końcu, kurwa, nie trenował cztery dni. Dzisiaj środa, dzień loda, także koszuleczka. Zapraszam do kupywania asortymentu. Jest taki nadmiar fajny, nadstan yy, magazynowy, więc jak naprawdę bardzo szybka wysyłka, więc polecam. Seta, nie boli łokieć, także zobaczymy. Leciutko, żeby nie, nie przedobrzyć. Mam taki temat, yy, będę chciał nakręcić fajny materiał z widzami yy, w Smart Gym w Gliwicach, tam gdzie jest stół do armwrestlingu. Pooporować troszkę z ludźmi na lewą rękę, bo prawą mam zajebaną, więc nie będę chciał eksploatować, ale na lewą jak najbardziej, więc będę na pewno chciał to nagłośnić. No i będę Was chciał y, przekonać, zachęcić do tego, żeby tam przyjść. Kto będzie chciał wystąpić na kanale, także zapraszam. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście na to na tak, a ja będę chciał to nakręcić. Good. Ale włosy na szyi. Lecimy z tematem. dwieście dwadzieścia od razu. Rozgrzewki nie nagrywałem, bo nie było sensu. Wziąłem e, taśmę na kolana, zobaczymy, czy użyję. Zobaczymy, bo na razie ciężko. dwieście było ciężkie dosyć, e, dosyć bardzo. Teraz zrobimy dwieście dwadzieścia i zobaczymy, czy będziemy wchodzili w, w taśmy. Ale cztery dni miałem życia wzięte. Chciało się grać sparring bez szopki, przewiało mnie potem te nagrania, gdzie latałem po netto, też nie za dobrze ubrany. No i niestety w kaszlu było od chuja. Teraz jest ok, także możemy się skupić na treningu.
No, także wracając do tego, co mówiłem na vlogu odnośnie yy, Smart Gymu, to chyba tam jest Politechnika, tam się taka mała siłownia jest. Yy, to tam będę chciał zrobić, tam gdzie jest ten stół do siłowania. Także dajcie znać mi na priv albo w komentarzu, że jesteście chętni, najlepiej Instagram albo prywatne konto Marcin Kot, napiszcie, to na pewno się dogadamy, dogadamy termin, no i będzie szło ponapieprzać. Nie bójcie się, tam dwa, trzy razy sparujemy, to nie będziecie jakoś ekstra tego odczuwali, zawsze możecie poczuć tę <laughs> prawdziwą siłę, <laughs> jakiej nie ma w tej łapie. Także polecam, no i myślę, że będzie jakieś zainteresowanie i będzie szło troszkę ponapieprzać. A ja, a to było na tyle. Lajkujcie, a już zaraz lecę do roboty na gruba. Wygrałem i wygrałem taki strój, nie? Jesteśmy oczywiście wśród ludzi, nie? Także nie żeby coś, ale...
Głową do czoła! Marcin, sklep K F D, witam serdecznie.
Dzień dobry, czy jest beta-analina?
Beata Anal! A, koleżanka jest na urlopie, ale ja jestem równie kompetentny.
Nowy kod K F D. Beta-analina.